Moja miłość właśnie do położnictwa powstała na tym oddziale podczas swoich pierwszych praktyk fizjoterapeutycznych na oddziale położniczym na Uniwersytecie Medycznym i w Szpitalu Klinicznym. Na początku studiowałam tylko fizjoterapię. Fizjoterapia daje naprawdę wiele możliwości rozwoju, a dzięki uniwersytetowi mogę łączyć oba kierunki i swoją pasję do pomagania kobietom i noworodkom. Jeżeli ktoś jest zorganizowany i ambitny i skłonny do poświęceń, że tak to ujmę, dla swojej pasji, na pewno da radę połączyć oba kierunki. Wychodząc ze szpitala i wychodząc z uniwersytetu zawsze cieszę się dużym uśmiechem na twarzy ze względu na to, jaką satysfakcję dają oba zawody i możliwość pomagania innym osobom. Widząc efekty swojej pracy, naprawdę można poczuć się, że się pomaga. Praca położnej na oddziale jako studentka i obserwacja tego, co się dzieje, czy też na oddziale położniczym, na bloku porodowym, na oddziale neonatologicznym, daje różne bodźce i różne możliwości obserwacji pracy całego środowiska medycznego. Od tego roku zreaktywowaliśmy koło naukowe Femini, do którego szczególnie zapraszam studentki i studentów położnictwa, żeby pomagać, działać i edukować się wzajemnie.